Trzeba przyznać, że metamorfoza Kevina Mgleja robi wrażenie. Ukochany Roxie Węgiel udowadnia, że nie tylko panny młode chudną przed ślubem. Jak tego dokonał? Kevin Mglej i Roxie Węgiel niedługo biorą ślub, choć plotki głoszą, że jeden jest już za nimi. Ich związek jest pełen kontrowersji, głównie przez to, że Kevin jest o 8 lat starszy od młodziutkiej narzeczonej. Producent muzyczny ma też dziecko z poprzednią partnerką, a od kilku dni jednym z głównych tematów w mediach jest kwestia alimentów na syna Kevinem. Kevin Mglej zachwycił na parkiecie Tańca z Gwiazdami. W ćwierćfinale Tańca z Gwiazdami mogliśmy podziwiać tańce gwiazd z bliskimi osobami. Roxie Węgiel zaprosiła na parkiet swojego ukochanego, Kevina Mgleja. Trzeba przyznać, że mężczyzna zachwycił zarówno jurorów, jak i widzów. Jego salto, wykonane na początku tańca, zaskoczyło wszystkich. To, na co zwrócili uwagę internauci, to sylwetka Kevinem. Mężczyzna przeszedł metamorfozę i zgubił dodatkowe kilogramy, które pojawiły się u niego w przeciągu ostatniego roku. Jak tego dokonał? Kevin Mglej schudł 26 kg. Okazuje się, że ogromny wpływ na Kevinem miały opinie internautów, którzy nie przebierali w słowach, opisując jego sylwetkę. To dlatego zdecydował się na zmianę. Czułem się bardzo źle. To chyba przez to już jestem 26 kg chudszy, bo tyle się naczytałem o tym, jakim jestem grubasem, powiedział w wywiadzie z Pomponikiem. Okazuje się, że Kevin Mglej poważnie potraktował słowa sieciowych specjalistów. 26 kg to naprawdę imponujący wynik i zdecydowanie widać zmianę, gdy patrzy się na nową sylwetkę producenta muzycznego. Od roku jestem w poważnym treningu, wyznał. Jak widać, Kevin udowadnia, że nie tylko panny młode chudną przed ślubem. Jesteśmy ciekawi zdjęć z ceremonii. Ukochany Roxie Węgiel z pewnością będzie prezentował się fantastycznie.